Ja zły, jasne.
Czy ja jestem zły?
Robię, co natura każe mi.
Czy zły jestem ja? Idę, gdzie mnie przeznaczenie pcha. Czy jestem zły?
Robię, co natura każe mi.
Czy zły jestem ja?
Odpowiedź gotową ktoś ma?
To bardzo ważne jest w naturze. Istota każda o tym wie. Przetrwa tylko najsilniejszy. W ten sposób to odbywa się. Ten zwierzak, kto chce wygrać, musi walczyć, kąsać tu i tam. Ale taki, co się boi, albo ten, co w miejscu stoi, och, ten jest zjadany. Sam. Stąd pytanie. Czy jestem zły?
Robię, co natura każe mi.
Czy zły jestem ja? Idę, gdzie mnie przeznaczenie pcha. Czy jestem zły?
Robię, co natura każe mi.
Czy zły jestem ja?
Odpowiedź gotową ktoś ma?
Także ważne to w biznesie.
Ważne to w biznesie.
Wiadomo o tym już od lat, że tylko ci, co mają kasę, napędzają nasz kochany świat.
Ci, co mają kasę,
Więc i firma się rozrasta i fabryka na kształt ciasta korporacji logo rośnie tam. Każdy sobą się ma zajmować dziś, a mną zajmę się ja. Sam, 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 sam.
Niezły dochód mam.
Powtarzajcie więc smoczasty smok! Szlamiasty szlam! Narzekać nie radzę, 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 radzę wam! No mów, no mów, czy ja mogę być zły?
Czy jestem zły? Ekonomię wspieram całe dni. Czy zły jestem ja?
Nawet ten miś dla mnie uśmiech ma.
Czy jestem zły?
Biedniejszym pomagam, bo są też takie dni.
Czy zły jestem ja?
Odpowiedź gotową ktoś ma? No jak? No. Gdy klienci szmal wydają, cały czas go rozmnażają. Gdy reklamy nas kiwają, a prawnicy wciąż wkręcają, to nie żal drzew, co umierają. Święte też się opłacają. Czy ja? Czy mogę naprawdę być zły?